Jezus oddalił się ze swoimi uczniami w stronę jeziora, a przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei, z Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swoim uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Oto słowo Pańskie. I zastanowimy się troszeczkę nad słowem, które dzisiaj słyszymy. Jagoda nam przeczytała, zaśpiewała psalm Bogu zaufam, nie będę się lękał. I myślę, że to ten brak lęku, który wynika z zaufania Bogu, jest czymś, o co bardzo powinniśmy dbać, bardzo zabiegać w konkretnej sytuacji, w której jesteśmy. Sytuacja może być trudna, bardzo trudna, może być bolesna, ale to co gdzieś nas gdzieś martwi, trzyma i przebijać się przez to, co jest tym ciężarem i ufać Bogu. Chociażby też i kwestia rodziny, relacji. Bogu zaufam, nie będę się lękał. Ten psalm dalej mówi: wrogowie moi wciąż mnie prześladują. Liczni są ci, którzy ze mną walczą. I może to właśnie jest nasze doświadczenie, że liczni są ci, którzy ze mną walczą. I tak sobie może myślimy, że to skoro to jest z powodu też i wiary albo nieregularności tak zwanej w Kościele, albo też i innych spraw duchowych, jakkolwiek o tym słyszymy, że liczni są ci, którzy ze mną walczą. I myślę, że odpowiedź na to przychodzi ze strony Ewangelii, gdzie Pan Jezus jest atakowany ze wszystkich możliwych stron. Mianowicie Ewangelia mówi dzisiaj o ludziach, których Jezus uzdrawia, że przez nich jest w niebezpieczeństwie.
Polecił swoim uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu ze względu na tłum, aby na niego nie napierano, bo wielu uzdrowił. I wskutek tego wszyscy na niego napierali. Czyli Jezus, który czyni dobro wśród ludzi, uzdrawia, uwalnia i wyświadcza im dobro, w efekcie jest w niebezpieczeństwie. Liczni są ci, którzy z nim walczą. Z tego powodu, że uzdrawia i uwalnia, nie tylko nagrabił sobie Rzymianom, bo nie chcą takich zbiegowisk i obawiają się rewolucji i powstania, nagrabił sobie wśród kapłanów, uczonych w piśmie i faryzeuszów, uczonych w prawie, nagrabił sobie, że mówi, że jest Mesjaszem i że to te czyny, właśnie te uzdrowienia, te dobre rzeczy, dobre dzieła świadczą o nim, że jest od Boga, a oni tym bardziej go nienawidzą. Nagrabił sobie tym, że teraz musi przed tymi, którym dobrze czyni, których uzdrawia, przed nimi musi się chować. W taki sposób, że oni nastają na niego jako tłum, bo chcą doświadczyć dotyku, chcą być uzdrowieni. Więc nawet od nich nie ma zrozumienia, bo tłum się zachowuje nieracjonalnie, ma swoje kierunki, myślą ludzie, że robią dobrze, a wychodzi różnie. Wychodzi, że robią pod górkę Jezusowi, że musi mieć stale łódkę w pogotowiu ze względu na tłum. Więc z jednej strony Rzymianie, z drugiej naród wybrany, faryzeusze, kapłani, z trzeciej strony tłum, który to są ludzie, którzy są przyjaciółmi Jezusa. Oni chcą dobra dla Niego. Nosiliby Go na rękach i obwieściliby Go królem. A Jezus musi z ich powodu mieć łódkę w pogotowiu, żeby mu czegoś nie zrobili. Niechcący, przypadkowo. I można by powiedzieć, że no rzeczywiście to już są prawie wszyscy. Prawie wszyscy, którzy nastają na Jezusa. Ale to nie wszyscy jeszcze. Bo Jezusa nie zdradził, nie wydał nikt z Rzymian, ani nikt z kapłanów uczonych w piśmie, ani nikt z ludu. Tylko zdradził go i wyparł ten z uczniów, ten, który jeszcze jest z nim. I ci, którzy byli z nim, uciekli spod krzyża. Więc tak naprawdę sytuację Pan Jezus ma taką, że nie ma na kim polegać, że jest tylko Ojciec.
I tylko w Bogu, w Ojcu, w Duchu Świętym jest ta jedność, którą, że na ziemi go każdy zawiódł. Każdy nastaje na niego. W różny sposób. Ale ci liczni wrogowie są wśród swoich, są wśród braci, są wśród narodu wybranego, wśród braci, są wśród wybranych i są wśród rodziny, i są wśród Rzymian. Po kolei wszędzie dookoła. Liczni są ci, którzy ze mną walczą, mówi psalmista dzisiaj w psalmie 56. I na to wszystko odpowiedź: Bogu zaufam, nie będę się lękał. Może się w tym odnajdujemy, że to jest też nasza sytuacja. Może była, może dzisiaj ci wrogowie, którzy ze mną walczą, już nie są tak liczni, ale byli bardzo liczni. Otarliśmy się o sąd, o to, o to, tamto. Ból z tej strony, ból z tamtej. I to wszystko razem powoduje doświadczenie, które niesiemy, że liczni są ci, którzy ze mną walczą. Jestem w Bogu, ale obolały. I to jest doświadczenie Jezusowe. Jezus w tym wszystkim nam mówi: zaufaj i się nie lękaj. To samo powiedział Pawłowi w Koryncie, świętemu Pawłowi: odwagi, nie bój się, nie milcz, głoś. To jest słowo do nas. Powtarza to Pan Jezus apostołom, żeby się nie lękać i żeby Jemu zaufać. I myślę, że dzisiaj każdy z nas ma też te słowa usłyszeć. To są słowa do ciebie konkretnie. Nie bój się, nie musisz się lękać, jedynie zaufaj Bogu. Jak zaufasz Bogu, wszystko się poukłada. Ale to nie znaczy, że się poukłada tak, że Jezus już nie będzie musiał mieć w pogotowiu łódki, że kapłani na Niego nie będą nastawać, że Rzymianie nic mu nie zrobią i że uczniowie się go nie wyprą i nie zabiją. To nie oznacza tego. Tylko, że jak zaufam Bogu, to przez to wszystko przejdę. I nie zmienią się okoliczności i może się nie zmienią, że ta sytuacja, w której jesteśmy, ona będzie trwała, ale Bóg z nas nie rezygnuje i On w każdym z nas mieszka. I nikt z nas nie może powiedzieć, że jestem lepszy czy gorszy. Nikt z nas tego nie może powiedzieć.
Po prostu należymy do Chrystusa i On w nas mieszka. A skąd jest ten, który rani najbardziej Jezusa? Czy z uczniów? Czy z uczonych w Piśmie? Czy z tego tłumu, który Jezus uzdrawia? Czy z Rzymian? Nie nam to oceniać. Każdy z nas jest krzyżem Jezusa. Każdy z nas. Jezus nie dzieli ci bardziej, ci mniej. Do wszystkich mówi na krzyżu: Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. Do każdego to mówi. I to są słowa dobrej nowiny, że między nami nie ma żadnego podziału. Może w różnej sytuacji jesteśmy, ale nie ma między nami podziału. Bóg jest w każdym z nas. Zachęcam do tego, żeby ta Ewangelia była takim podniesieniem każdego z nas. Bogu zaufam, nie będę się lękał. To są słowa do każdego z nas. Amen.